Mamy Persistent Collector, to jest drogi bonus. To jest bardzo drogi bonus na tej stawce, ale kurwa, ja pierdolę. Dostaliśmy tego bonusa. Ja pierdolę, co to za wart? A nie, przepraszam, przepraszam, oj, pojebało mnie. Przepraszam, przepraszam. Jakbyśmy dostali 5 skaterów plus ten, to by było wartość 144K. Ale my dostaliśmy 3 skatery. Cały mur do rozwalenia. Ale się podnieciłem. <laughs> Myślałem, że dostałem bonusa za 150K. Jakby był max win 150K, to byś pokazał dupę? Ale nie na Twitchu. Coś takiego kiedyś obiecałem, ale to musiałbym odpalić chyba do tego platformę bardziej się nadającą, nie? Na platformie obywatelskim bym pokazał. <laughs> A ty byś nagrał tego TikToka nagrałbyś? Z policją? Nagrałbyś TikToka z policją? Na TikToka, TikToka na TikToka. O kurwa, ale bym zrobił błąd. Ale bym zrobił błąd. Ale bym zrobił błąd. Ale bym zrobił błąd. Już myślałem, że kliknę. Ale bym zrobił błąd. To jest kurwa najgorsze. To jest najgorsze ścierwo, widzowie, oto. Ustawiasz sobie stawkę, a tutaj musisz mieć kolejne oko, widzieć, co się dzieje tutaj. To jest kurestwo. Ale bym sobie zjadł teraz frytki z ketchupem. Frajerskie też się nie liczą. Nie no, te teksty mnie rozwalają z konferencji. Damskie, frajerskie, jakie tam jeszcze były? Trzeba znać tę zasadę, żeby rozumieć chłopaków.
Słuchaj mnie, kurwa ruro jebana. Zagranie na policjancie jest chuj w dupę. Oglądasz pod celą na szkiełku Galineosa, to jesteś jebany. Twój koleżka wali konia w Wigilię, to odbijasz od kurwy. A rura będzie rurą, tak mi hydraulik powiedział.
Kurde, zastanawiałem się, widzowie, czy sobie nie załatwić łóżka na streama. Żeby sobie leżeć, a nie siedzieć. I tak prawie sobie leżę na streamach, więc mógłbym sobie łóżeczko załatwić fajne. Może dłuższe streamki przez to by były. Ty, jakąś fantę bałkańską kupiłem. Próbowaliście kiedyś Fanta Szokata?
Tak.
Jeszcze kurwa!
Football Champions Cup, dobra. Może pokopiemy chwilę piłki i zaraz spadamy. Polską gramy. Dobra, przeciwko Chorwacji to stryczek damy im. Dawać, dawać, kibicować, kibicować, widzowie. Dobra, 2-1 dla nas. Idziemy po to. Wygrana. 750 plus nasz mecz wygrany. Przechodzimy dalej. Teraz Belgia. Uuu. Panie i panowie, ćwierćfinał. Początek dla nas, pierwszy gol. Jeszcze jeden. Dobrze! 2-0. Polska-Belgia 2-0. 3-0 Polska-Belgia! Polska-Belgia 3-0! Kończ spotkanie! Pięknie się na to patrzy. Patrz, patrz, patrz. 3-0. 3-1, a strzel sobie jeszcze jednego. <laughs> Haha. Przechodzimy dalej. Chorwację rozbiliśmy, Belgię rozbiliśmy, teraz Niemcy. Tego nie chcę puszczać, bo nie wiem, za kim być. 1-0 Niemcy. Szczęsny broń! Lewy strzelaj! Nie. Musieliśmy baty, kurwa, od Niemców dostać, jak zwykle. A, brązowy mecz, a już myślę, że jakiś scam zrobili. Niemcy w finale z Portugalią, my gramy o trzecie miejsce. Gol dla Hiszpanów. 1-1. Zieliński z wolnego. Dawaj 2-2. Gol! Kurwa! Ja pierdolę, w ostatniej minucie strzeliły sobie. Dobra giera, podoba mi się to. Niemcy mistrzem świata, Polska czwarta. To i tak dobrze. Jest bonus. Gramy pierwszy mecz z Australią. Dobra, to widzę. Hiszpania, Chorwacja, Portugalia, Francja, Belgia. Rasia? Dopuścili Rasię. Tak myślałem, że taki meczek dla nas będzie. O kurwa, od razu Hiszpanów nam dali. 1-0! 1-1. Dlaczego oni cały czas strzelają, jak my strzelamy? Panu się chce wtedy, kiedy mnie się chce. Wygrywamy z Hiszpanią. Kończ to spotkanie! Kończ to spotkanie! Jest! Pokonana Hiszpania! Oho, teraz Francja. Wiecie, że to ten moment, który pokaże, jaki będzie naprawdę wynik z Francją. 2-2! Ale meczycho. 3-2 wygrali. No to już wiadomo wszystko. To przynajmniej jebnijmy Niemców, proszę. Jest! Wygrana! Nie! Kurde! Niemców pokonać! 2-2! I wygrali. No zawsze w dupę od Niemców. Kolejny tysiaczek o taką wpada. Francja mistrzem świata. Czekaj. Jak to? Francja pokonała Francję i została mistrzem świata? Właśnie. Niemcy zremisowali z Ukrainą. U siebie? U siebie. No przecież nie grali na Ukrainę, ale ja debil jestem. Ha, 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 ha! Oj kurwa. Aż mnie pociągnęło w plecach, kurwa. Ty, ja się rozpadam już na wiek. No co to kurwa ma być, że od śmiechu mnie ciągnie w plecach? Co to kurwa jest? Weźcie, poszukajcie mi jakiegoś łóżka na stream, bym sobie leżał i grał. Jest takie coś, takie łóżko a la fotel. Nie szpitalne. A może coś takiego dla inwalidów, takie jak inwalida przed komputerem siedzi, to może coś takiego dla mnie.
Patrz, kurwa, protezami macham, pa. Jedna proteza, druga proteza, pa. Jeszcze zrobię rowerek, kurwa, żeby nie było, pa.
Tak żebym se był, a nóżki gdzieś, kurde, tak wiesz. Nawet do tyłu jeszcze mógłbym bardziej, tak, czekaj.
O, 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 o. To już jest pozycja leżąca i gdzieś nogi tam. Nie no, te wasze linki są takie podejrzane. Fotel dla opiekuna Bożenka z funkcją spania. Designerski fotel wypoczynkowy z podnóżkiem. Jajeczka masowane są. No to już lepiej wygląda, kurde. To już by sobie człowiek odpoczywał podczas streamowania, nie?
O kurwa, Galio wjechał! O kurwa, Galio wjechał! Nie wierzę, Galio, Galio, przygotowałem coś dla ciebie. Galiusz, patrz na to. Nie odchudź, nie odchudź, Galiusz. To jest świr mokotowski, kasyniarz. Wygrał pewnie 100 klocków. Galiusz, przygotowałem coś dla ciebie, specjalnie. Galiusz, przygotowałem dla ciebie piosenkę. Posłuchaj, posłuchaj, Galiusz.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Piąta rano Gali, tutaj sobie wstaje, kremik z kofeinką, wjeżdżam mu na banie i choć u Galiego nie pęka żadna flaszka, no to w jego busie czeka zgrana paczka. Okulary tu na banie i kończymy balet. Jedziemy tam w pole, przecież było dogadane. Wracamy z roboty, czasem bywa ciężko, teraz czas na sloty. Drogi mój koleżko, wpadają bonusy, prosto do Janusza, wygrana 3 koła. To go już nie rusza. Gratulacje Gali, wreszcie przyszła pora do wypłaty dzisiaj, mamy tu 100 koła. Pewnie tobie szczerze i to już bez bicia, twoje rajdy to najlepsze, co mnie tu spotyka. A tak w ogóle, za twoje zdrowie, tornado będzie dzisiaj walone. Leci Wojtulas sobie, bo ma to dobry streamer, a nie amator. Kończymy ten teatr, czas na tornado. Tak więc pozdro, Łokieto i tornado. Galineusz Galio, Galiusz i Galon. Pozdrawiam wszystkich, co go jeszcze nie znają. Uuu, a! Galio!
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Galio, to dla ciebie, ty szparagowcu. Na szparagi już ostatnia prosta, wystarczy jeszcze tylko opierdolić tosta.